Kilka dni temu na jednym z anglojęzycznych Discordów, a konkretnie na serwerze niejakiego Blue Marble Science, padła propozycja zmierzenia przesunięcia dopplerowskiego sygnałów z I S S przy pomocy S D R, to znaczy programowalnego radia, z angielskiego Software Defined Radio. To podsunęło mi pomysł. Miałem już tanie S D R w formie tunera D V B T podpinanego przez U S B, więc może byłbym w stanie to zrobić. Zacząłem więc próbować. Sprawdziłem na stronie Heavens Above, kiedy I S S będzie przelatywać nad moją lokalizacją i zacząłem nasłuchiwać w tych momentach na częstotliwości sto czterdzieści pięć przecinek osiem megaherców. Niestety bez sukcesów, aż do wczoraj. Nie jestem pewien, jaki dokładnie czynnik poprawił sytuację. Może nieco lepsze S D R, które kupiłem w międzyczasie z myślą o przyszłych projektach, inna antena, w każdym razie podczas jednego z wczorajszych przelotów spektrogram wyglądał tak. Może nie robi to wielkiego wrażenia, ale sygnał zdecydowanie jest widoczny, chociaż był raczej słaby. Co więcej, widać, że w miarę upływu czasu, to znaczy w miarę przesuwania się w górę spektrogramu, sygnał przesuwa się w lewo, co oznacza, że jego częstotliwość spada. To właśnie przesunięcie Dopplera, którego szukamy. Ale jak się okazuje, można z tych danych wyciągnąć nieco więcej. Program, którego używam do nasłuchiwania, o nazwie G Q R X, niestety nie umożliwia dokładniejszego badania spektrogramu. Nie da się go w nim przesuwać i powiększać, to znaczy da się, na przykład w ten sposób, ale zmiany dotyczą tylko tego, co się pojawi w przyszłości, a nie tego, co już było na spektrogramie wcześniej w przeszłości. Na szczęście jest dostępna opcja nagrywania sygnału. Tak więc, kiedy I S S miała przelatywać nad moją lokalizacją, zacząłem nagrywanie i uzyskałem z tego około sześciogigabajtowy plik zawierający sześć minut surowego sygnału. Fajnie, ale wracamy do początkowego problemu. Jak te dane przeanalizować? G Q R X pozwala je odtwarzać, ale odtwarzanie ma dokładnie te same problemy co słuchanie w czasie rzeczywistym. Na szczęście znam trochę matematyki i potrafię programować, więc stworzyłem na szybko małe narzędzie, które pozwala mi zrobić nieco więcej. Sam program robi niewiele. Oblicza tylko widmo przy użyciu szybkiej transformaty Fouriera zwanej F F T od Fast Fourier Transform i rysuje część spektrogramu w formie obrazka. Ale w tym przypadku mam już informację, które piksele odpowiadają którym czasom i częstotliwościom, a to pozwala na nieco dokładniejszą analizę. Oto jak wygląda wynik działania programu. Wybrana do wyrysowania część jest na ten moment sztywno wpisana w program i odpowiada częstotliwościom między sto czterdzieści pięć przecinek siedemset siedemdziesiąt pięć a sto czterdzieści pięć przecinek osiemset dwadzieścia pięć megaherców i czasom od dwustu dwudziestu do trzystu trzydziestu sekund od początku nagrania. Sam czas początku nagrania jest zapisany w nazwie pliku i był to ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, godzina trzynasta dwadzieścia sześć i czterdzieści sekund czasu uniwersalnego albo piętnasta dwadzieścia sześć czterdzieści sekund czasu polskiego. Teraz tak, spektrogram jest generowany w stałym tempie trzydziestu widm na sekundę i częstotliwości w widmie są również rozłożone równomiernie. To znaczy, że jeden piksel w pionie odpowiada jednej trzydziestej sekundy, a jeden piksel w poziomie około trzydziestu sześciu przecinek siedem herców.
Konkretnie jest to szerokość pasma pięćdziesiąt kiloherców podzielona na tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery piksele. Sprawdźmy więc, o ile przesunęła się częstotliwość sygnału. Wybrałem jakieś losowe miejsca, w których sygnał jest wyraźnie widoczny. Padło na y równe osiemset dwadzieścia i y równa trzy tysiące sto pięćdziesiąt osiem. Jak popatrzymy sobie na wewnętrzne pasma sygnału, to przyzumujemy tutaj, to w tym miejscu są na x równym, i teraz patrzymy w lewy dolny róg, około sześćset siedemdziesiąt i siedemset siedemdziesiąt cztery. Natomiast w tej górnej części zoomujemy, tutaj ledwo widać tę linię, ale trochę jednak widać, tu jest jedna, to jest x równy pięćset siedemdziesiąt jeden, a tutaj mamy x równy sześćset siedemdziesiąt pięć. Te części sygnału to tak zwane wstęgi boczne, które powstają w wyniku modulacji fali nośnej. Powstają one symetrycznie względem częstotliwości fali nośnej, co oznacza, że ona sama będzie na środku między wstęgami, czyli w tym przypadku na pikselach siedemset dwadzieścia dwa i sześćset dwadzieścia trzy. Zobaczmy więc, jakim częstotliwościom i czasom to odpowiada. Sam dół spektrogramu, czyli y równy trzy tysiące trzysta, odpowiada dwustu dwudziestu sekundom od początku nagrania. Y równe trzy tysiące sto pięćdziesiąt osiem jest sto czterdzieści dwa piksele wyżej, czyli przy trzydziestu wierszach na sekundę to daje cztery przecinek siedem sekundy od początku spektrogramu albo dwieście dwadzieścia cztery przecinek siedem sekund od początku nagrania. Plus czas nagrania to daje godzinę trzynastą trzydzieści i dwadzieścia cztery przecinek siedem sekund czasu uniwersalnego. Y równe osiemset dwadzieścia jest dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pikseli powyżej dolnej krawędzi, czyli osiemdziesiąt dwie i siedem dziesiątych sekundy od początku spektrogramu. Plus dwieście dwadzieścia sekund od początku nagrania to daje trzysta dwa przecinek siedem sekund od początku. Plus czas nagrania w sumie trzynasta trzydzieści jeden czterdzieści dwie i siedem dziesiątych sekundy czasu uniwersalnego. Mamy czasy, to teraz częstotliwości. X równe zero odpowiada sto czterdzieści pięć przecinek siedem siedem pięć megaherca. Szerokość pasma na spektrogramie to pięćdziesiąt kiloherców albo zero przecinek zero pięć megaherca, podzielone na tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery piksele daje częstotliwość na piksel taką jak widać. To jest w megahercach. Na herce to jest, jak już wspominałem, niecałe trzydzieści siedem. Zapiszę to sobie jako f na piksel i teraz liczymy. X równe siedemset dwadzieścia dwa odpowiada x zero plus siedemset dwadzieścia dwa razy f per piksel, czyli to będzie sto czterdzieści pięć przecinek osiem zero jeden cztery sześć sześć i tak dalej megaherców.
Dla x równe sześćset dwadzieścia trzy robimy to samo obliczenie, tylko zamiast siedemset dwadzieścia dwa wstawiamy sześćset dwadzieścia trzy i otrzymujemy sto czterdzieści pięć przecinek siedem dziewięć siedem osiem trzy siedem i tak dalej megaherców. Teraz tak. Fala nośna jest emitowana przez stację na częstotliwości sto czterdzieści pięć przecinek osiem megaherca. W oparciu o informację, jaką częstotliwość odebrał mój odbiornik, możemy teraz policzyć, jaka była prędkość stacji względem mnie. Tylko nie całkowita prędkość, a jedynie jej radialna składowa, to jest tempo zmian odległości stacji ode mnie. Wzór na przesunięcie dopplerowskie fal elektromagnetycznych jest taki. F O to częstotliwość obserwowana, F E emitowana, V to względna prędkość nadajnika i odbiornika, a C prędkość światła. Możemy ten wzór przekształcić do takiej postaci. Dzięki temu, kiedy mamy częstotliwości, możemy obliczyć prędkość. No to sprawdźmy. Zapiszmy obliczone wcześniej częstotliwości jako F jeden i F dwa. Zdefiniujmy jeszcze częstotliwość emitowaną jako F E sto czterdzieści pięć przecinek osiem megaherca i możemy liczyć. Zacznijmy od pierwszej częstotliwości. Najpierw policzymy stosunek częstotliwości obserwowanej do emitowanej, podnosimy go do kwadratu i wykonujemy resztę obliczenia. Podkreślenie tutaj oznacza po prostu wartość poprzedniego wyrażenia. Mamy więc wynik. Prędkość radialna wynosiła około minus trzy tysiące metrów na sekundę, czyli trzy kilometry na sekundę, a minus oznacza tylko, że odległość malała. Zróbmy to samo z drugą częstotliwością. Stosunek, podniesienie do kwadratu i reszta obliczenia. I mamy cztery przecinek cztery kilometra na sekundę, tym razem na plusie, więc odległość rosła w tym tempie. Prędkość I S S względem powierzchni Ziemi powinna wynosić około osiem kilometrów na sekundę, ale tak jak wspominałem, wynik to jedynie prędkość radialna. A ta może się dość mocno zmieniać, jeśli obiekt porusza się wzdłuż toru, który nie jest równoległy do linii wzroku. Na przykład może to wyglądać tak jak na tym obrazku. Możemy jeszcze zrobić jeden krok i sprawdzić, jaka właściwie powinna być prędkość radialna I S S dla mojej lokalizacji w tych konkretnych momentach. Stellarium ma taką fajną opcję, że jak zaznaczy się jakiegoś satelitę, pokazuje się pole opisane zmiany odległości. O tutaj. To jest dokładnie tempo zmian odległości od obserwatora, czyli prędkość radialna, ta, którą obliczamy na podstawie efektu Dopplera. Sprawdźmy zatem, jaka ta prędkość powinna była być według Stellarium w momentach, dla których wykonaliśmy obliczenia. Tutaj dane dla momentu pierwszego pomiaru i jak widać, prędkość przewidziana przez Stellarium wynosi prawie dokładnie minus trzy kilometry na sekundę. Bardzo ładna zgodność. A tu drugi pomiar, tym razem Stellarium pokazuje cztery i pół kilometra na sekundę, kiedy nam wyszło cztery przecinek cztery. Zgodność trochę gorsza, ale nadal bardzo dobra. Podsumowując, jak widać, przesunięcie dopplerowskie sygnałów z I S S jest wykrywalne i mierzalne nawet tanim sprzętem. Za S D R i anteny zapłaciłem mniej niż czterysta złotych, a G Q R X to darmowe oprogramowanie. Co oznacza, że jeśli komuś faktycznie zależy, to może bez problemu sprawdzić to sam. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.